Drodzy bracia i siostry, słyszeliśmy <clears throat> dzisiaj w Ewangelii, jak Pan Jezus zapowiada to, co czeka Jego i to, co czeka każdego z nas. To znaczy, Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi, ci go zabiją, lecz zabity po 3 dniach zmartwychwstanie. Oni jednak nie rozumieli tych słów i bali się go pytać. Wydawałoby się, że prościej nie można. To tak nieraz rodzice czy nauczyciele mają tak, że tłumaczą coś swojemu dziecku czy wychowankowi. No już wydaje się, że prościej nie można, ale nie rozumie. I tak samo było właśnie z tymi uczniami. Pan Jezus był bardzo cierpliwy wobec uczniów. Oni słyszeli wybiórczo niektóre słowa. To też nam grozi, żeby to, co mówi Jezus, traktować wybiórczo. To, co nam pasuje, weźmiemy, co nie pasuje, zmodyfikujemy albo odrzucimy. A Pan Jezus chce być przyjęty cały i chce, żebyśmy usłyszeli wszystko to, co On do nas mówi. Bo inaczej, zobaczcie, może grozić choćby ta sytuacja, gdzie 12, wracając z Jezusem, patrzcie, będąc z Jezusem, bo przecież nie byli gdzieś daleko, tylko nawet fizycznie byli obecni, tak jak my tu jesteśmy dzisiaj obecni z Jezusem Eucharystycznym, tym samym, który chodził po ziemi, to rozprawiali o swojej karierze. Jak to być pierwszym? Jak się pokazać przy Jezusie, czyli przy kimś ważnym? To też jest ciągła pokusa, że jak się pokażę przy kimś ważnym, to trochę tego światła spadnie na mnie. I oni tak samo myśleli. Chcieli zrobić karierę przy Jezusie. Przy Jezusie nie zrobicie kariery. Nie ma <laughs> kariery rozumianej w kryteriach ludzkich przy Jezusie. Sukces nie jest kryterium ewangelizacyjnym. Zobaczcie, że kiedy Chrystus umarł na krzyżu, to w oczach świata poniósł porażkę. I porażka okazała się sukcesem.
Jeżeli rozpoczynamy swoje życie czy różnego rodzaju przedsięwzięcia od biznesplanu, to to już nie jest ewangelizacja Jezusowa. Ewangelizacja musi zakładać element ryzyka, pójścia w zawierzeniu, niejako w ciemno. Kiedy było zakładane Radio Maryja przez ojca dyrektora, to powiedział, <clears throat> że program będzie opierał się na trzech filarach. Modlitwa, katecheza, rozmowa ze słuchaczami. Radio Maryja, dzisiaj jest Niedziela Środków Społecznego Przekazu, było w Polsce w roku 91 pierwszym radiem, które słucha. Nie którego się słucha, ale które słucha ludzi dzwoniących do radia. I to była zupełna różnica w stosunku do wszystkich mediów, które tylko nadawały, nadawały, nadawały. Ale właśnie na tym polega rozmowa, o czym my niejednokrotnie zapominamy, że rozmowa, to co mamy sobie do powiedzenia, wynika z tego, że najpierw słuchasz i dopiero mówisz. A dzisiaj jest jakaś taka kultura również medialna, żeby tylko gadać. I zobaczcie, są w studiach radiowych czy telewizyjnych, jeden gada, jedna gada, drugi gada, druga gada. I w ogóle się nie słuchają. Oni przychodzą, to co mają do powiedzenia, w ogóle się nie spotykają. Równie dobrze mogliby być w różnych miejscach i osobno nadać to, co chcą powiedzieć. Bo nie ma kultury słuchania. Tego, o czym dzisiaj też Pan Jezus mówi w Ewangelii. My nieraz nie rozumiemy tego, co Chrystus do nas mówi, ale nie bójmy się Go wówczas pytać i słuchać. Nie tylko przychodzić do Niego i przedstawiać formularz skarg, wniosków, zażaleń, życzeń, tylko pobyć z Nim trochę.
Może nam się wydawać, że taka cisza jest stratą czasu. No bo po co mam przyjść do kościoła i siedzieć? No w sumie byłoby to rzeczywiście nienormalne, gdyby tu nie było Jezusa. Bo nie siedzisz sobie, tylko siedzisz z Jezusem. I wiecie, i w takim zwykłym siedzeniu przed Nim, gdy jakby robi się cisza, która może być nawet nieznośna dla naszej głowy, może się wiele rzeczy zacząć wyjaśniać, prostować. Możemy dostać jakieś też Boże światło na sytuacje, z którymi przychodzimy. Dlatego, że będziemy oczyszczani w ten sposób. Nasz wzrok, nasz umysł, nasze oczy tak bardzo przebodźcowane w dzisiejszym świecie. Jak tylko, prawda, mamy telefon w kieszeni, nawet jak jest wyłączony, to tu zawibruje, tam coś się wydarzy i ciągle coś, i ciągle musimy patrzeć, co tam się dzieje. Jakby od tego, że koleżanka na Facebooku opublikowała 5 nowych zdjęć, prawda, na łódce, jakby od tego zależało istnienie świata. Zobaczcie, żeby też właśnie uczymy się przy Jezusie widzenia świata we właściwych proporcjach. Nie można bagatelizować rzeczy ważnych, ale nie można też rozdmuchiwać rzeczy, które są drugo-, trzecio- i pięciorzędowe. Jak ma to dzisiaj miejsce, że tytuł jest większy niż sam fakt, którego ten tytuł dotyczy. Zobaczcie, nawet na portalach internetowych, jak są tytuły różnych artykułów, to w zasadzie już nawet nie piszą, o co chodzi, tylko dają taki tytuł, żebyś kliknął, bo z kliknięcia jest zysk. Jak klikniesz myszką na artykuł, to portal ma zysk. Dlatego nie napiszą tobie, o co chodzi, bo nie chodzi o to, żebyś wiedział, tylko żebyś kliknął. I tak się kupuje uwagę ludzi. Z tego są pieniądze. I to nie jest ewangelizacja. I to nie jest ewangelizacja. Ewangelizacja nie zaczyna się od biznesplanu. Była taka telewizja, telewizja Niepokalanów. Nie wiem, może niektórzy z Państwa pamiętają, która rozpoczynała jako katolicka. Później się Rozrosła to by świadczyło o wzroście, a <laughs> właśnie się nie rozrosła, tylko podzieliła na telewizję Niepokalanów i Niepokalanów 2. A później zaczęto robić spółeczki, spółki, jakieś kapitały, jakieś coś jeszcze i z tego ta telewizja Niepokalanów jakby coraz mniej miała treści katolickich, przechodzono na treści tak zwane w koncesji uniwersalne. Uniwersalne. I wiecie, jak skończyła ta telewizja? Już się nie nazywała Niepokalanów, nazywała się Puls i skończyła tak, że ludzie zaczęli pisać skargi do Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji, ponieważ był nadawany na przykład program Goło i Wesoło. Czyli patrzcie, można od w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, jak zacznie się myśleć nie po Bożemu, ale pod płaszczykiem ewangelizacji, dojść do tego, że będzie goło i wesoło. I to już nie będzie katolickie. Kiedy Radio Maryja było zakładane, to właśnie <clears throat> niektórzy z takich mędrców tego świata tak podpowiadali, jak to można zrobić. Mówili, ilu ojciec będzie miał psychologów, lekarzy i tak dalej, i tak dalej. I ojciec dyrektor mówił, ale ja nie zakładam szpitala. Wiecie, ciągle jakby, jeżeli będziemy widzieli tylko przeszkody, to nigdy nie ruszymy. Ewangelizacja właśnie zakłada to ryzyko. Ewangelizacja zakłada to, że będzie niewygodnie. Ewangelizacja zakłada to, że będziesz dostawał i z prawa, i z lewa, i od Kościoła. Dziwi mnie, jak niektórzy drżą, jak zobaczą kostkę z logo telewizji na 3 litery. Drżą, a katolickie media bagatelizują. W Kościele.
To świadczy o tym, że jest jakaś zasłona, najogólniej mówiąc. Na oczach, może na sercu. Wewnątrz nie wnikam, ale na pewno jest jakaś zasłona. To jest bardzo dziwne. Kochani, my jako katolicy musimy mieć swoje media. Podam wam to najprościej jak potrafię. Zobaczcie. Media dzielimy na publiczne, czyli to jest Polskie Radio, Polska Telewizja. I chociaż w nazwie jest Polska i na szczęście trochę tej polskości tam jest, to wiecie dobrze, że to wszystko zależy od tego, kto rządzi. Inna telewizja była przed 2015, inna jest teraz, jeszcze inna będzie później. Media publiczne raczej mają mieć przekaz propagandowy dla rządzących, niezależnie od tego, kto rządzi, jak rządzi. I to jest jakby, tak to wygląda w praktyce, bo zapisy ustawowe to jest jedno, a praktyka to jest drugie. Żadna władza nie wypuści mediów publicznych ze swojej ręki. Media komercyjne, czyli prywatne, one są nastawione na zysk. Przecież to nie są altruiści, którzy będą do tego dopłacać, bo im nie zależy na ewangelizacji, tylko na tym, żeby na ewangelizacji zarobić. A przy ewangelizacji trzeba często dokładać albo stracić. Chrystus stracił swoje życie z powodu ewangelizacji. Tak? W związku z tym nie możemy liczyć na to, że przy ewangelizacji zarobimy pieniądze. Jeżeli od tego zaczynamy, no to pomyliłeś, że tak powiem, powołanie. Bądź biznesmenem, zarabiaj. Ale nie ewangelizacją. Bo wtedy przekaz będziesz dostosowywał do tego, żebyś miał pieniądze, a nie dla zbawienia ludzi. A ewangelizacja ma na celu przekazać dobrą nowinę i ciągle ją głosić, żebyście byli zbawieni. Bo to jest zadanie Kościoła i każdego, który chce nieść dobrą nowinę człowiekowi. Że Pan podtrzymuje całe nasze życie, jak śpiewaliśmy w psalmie. Jeżeli to się nie będzie opłacało, nie powiedzą wam tego. Dlatego trzeba mieć swoje media. Stacja na 3 litery miała kiedyś także program religijny z księdzem dyrektorem na czele. I pamiętam wywiady tegoż dyrektora, który mówił o tym, jak przychylni są prezesi stacji, I nawet dostał nagrodę Ślad imienia księdza biskupa Jana Chrapka. To są też, kochani, ciekawe towarzystwa, jak różne środowiska się nagradzają. Na nagrody też uważajcie, bo naszą nagrodą jest niebo, a nie statuetki, a nie tytuły, ordery, czapki jakieś, czy jak chcesz mieć czapkę, to idź do kuśnierza, a nie rób kariery w kościele. No i chyba 3-4 lata minęły i zaczęły się powtórki w tej stacji, bo już ci wspaniali prezesi przestali dawać pieniążki, bo to nie szło na produkcję nowych programów, a dzisiaj tej stacji już nie ma, bo biznesplan powiedział, trzeba zamknąć, bo się nie opłaca. I patrzcie, jeżeli nie będziemy mieli swoich mediów, to może przyjść inna władza i nie będziesz miała mszy świętej w telewizji polskiej, koronki do Bożego Miłosierdzia, która też nagle się tam pojawiła, i tak dalej, i tak dalej. Przekaz może być zupełnie antyewangelizacyjny. Media komercyjne, tak jak będą mogły zarabiać na katolikach, będą oferować za pieniądze to, co my chcemy usłyszeć. A Ewangelia to nie jest zawsze to, co my chcemy usłyszeć, bo nieraz Ewangelia musi być wymierzona przeciwko nam, przeciwko staremu człowiekowi, który jest w nas i który próbuje dostosować Ewangelię do siebie. Jeżeli Ewangelia mówi coś przeciwko mojemu postępowaniu, to zobaczcie, że dzisiaj jest tendencja do tego, żeby zmienić Ewangelię, a nie swoje postępowanie. Dlatego media katolickie muszą czasem powiedzieć coś, co będzie przeciwko temu naszemu postępowaniu, jeśli to jest postępowanie tak zwanego starego człowieka, żeby nowy człowiek to usłyszał. I tego nie będzie ani w mediach komercyjnych, ani w mediach publicznych. I jeżeli nas nie będzie stać na to i będziemy tak małostkowi, mówiąc ojciec Rydzyk, ojciec Rydzyk, Maybachy, helikoptery, łódź podwodna nawet, czytałem, że też ma łódź podwodną, tu w Porcie Drzewnym.
Już takie bzdury wypisują, wiecie, to nawet szkoda w ogóle się tym zajmować. Ale pokazuje, że jeżeli nie będziemy mieli swojego, jak nie masz swojego domu, jak nie masz swojej ziemi, to wszędzie jesteś obcy, wszędzie jesteś przybyszem, wszędzie jesteś, nie masz wpływu na ten program, tylko z łaski coś dostajesz. My nie możemy oddać wpływu na treści ewangeliczne. My nie możemy też, <clears throat> zobaczcie, tak jak proponowano, żebyśmy zajmowali się, jeżeli już, to tylko modlitwą i tylko oczywiście w cudzysłowie, i tylko jakimiś tam treściami, powiedzmy, no, około kościółkowymi. Ale co? Jak idziecie do pracy, jak idziecie na uczelnię, do szkoły, na rynek kupić pomidory, to nie jesteście już uczniami Jezusa? W życiu osobistym, w rozmowach, w domu, kiedy nikt nie widzi, jak rozmawiamy ze sobą w domu. Już nie jesteśmy uczniami Jezusa? Ewangelia ma być zawarta w jakimś getcie, gdzie będziemy wydzielać, to jest dla Jezusa, to nie jest dla Jezusa. Cały świat jest Boży. I nie możemy Jezusowi ograniczać dostępu, dlatego że właśnie Ewangelia ma mieć wpływ na nasze życie. I mamy ją zastosować w naszym życiu, właśnie kiedy rozmawiasz z żoną, z mężem, kiedy po prostu każdego dnia powszedniego żyjesz. Mamy stosować Ewangelię, mamy żyć Ewangelią. I nie możemy sobie dać wmówić, że sprawy społeczne, rodzinne i tak dalej, i tak dalej, niektórzy powiedzą polityczne, ostatecznie polityka to jest roztropna troska o dobro wspólne, są jakby pozaewangeliczne. To niech się media świeckie nie zajmują Kościołem, prawda? Skoro my nie możemy interesować się życiem ludzi. Bo przecież to jest zainteresowanie życiem ludzi. Czy Chrystus nie interesował się życiem ludzi? Był jakiś oderwany? Miał jakiś taki przekaz, prawda, sfiksowany? Właśnie po to przyszedł, żeby zmienić życie ludzi i dać nam życie wieczne. Za darmo. Za darmo.
Dlatego kiedy, patrzcie tak, wybieracie różne media, słuchacie różnych przekazów, proszę was, miejcie wzgląd też na siebie, na siebie, bo to chodzi o twoje życie, o to, jak będziesz, jak przejdziesz przez to życie, dokąd dojdziesz, co nas czeka. Cokolwiek czynisz, czyń roztropnie i patrz końca. Amen.